Dzień dobry moi drodzy, witam was okay, w następnym odcinku z gry The Last of Us Part dwa. Jesteśmy tu, tam wiem, że trochę w, w dziwnym momencie przerwałem, ale przecież Ellie przejdziesz. Ja właśnie chciałem jak najmniej z tego działu zaczynać. Skoczysz, doskoczysz tu? Doskoczysz. Znakomicie. Okej, myślałem, że nie doskoczysz. Teraz tu lecimy. Trochę parkouru. Czegoś takiego w poprzednich częściach było nie do pomyślenia. W poprzedniej części. Nie częściach oczywiście. Czy ja aż tam doskoczę? To jest kawałek. Okej. Ma skok, Ali, ma skok. Ja nie wiem, czy bym skoczył. Czy wiecie, ja by się takiego czegoś nie odważył. <coughs> Okej, tu spadamy, tak? Tak jest, dobra. Przeszliśmy przez parkour.
Gdzie te skurwiele?
Cicho, spokojnie na razie. Czekajcie, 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 czekaj, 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 bo mi się kogoś kojarzy. O, właśnie. Bym pominął. Jest takie typowe stanowisko snajperskie mi to wygląda, co? To jest master. O, jakiś ten. Złoczyńca. To nie fajnie. Nie popieramy złoczyńców. I notka. Tylko coś naboi ma? Zeldo, gdy, zajmie, gdy zajmiecie bramę, otwórzcie ją i nawiążcie kontakt z oddziałem Joma. Mamy wtyki wśród uchodźców. Wszyscy, którzy należą do Fedry, mają zginąć. Gdy tylko zdobędziemy kontrolę nad okolicą, zbiegom zaproponuje się prawo wstępu w zamian za przysięgę wierności W L F. Obyście wytrwali jak najdłużej. I tak. Dobra, idziemy na dół. Okej, moi drodzy. O, kółeczko.
No i co my tu mamy? Buteleczkę mamy. Świetnie. Jakaś cegłówka jest. Zobaczmy to.
Hmm.
No niezbyt.
Okej. Muszę ci znaleźć zasilanie.
Dokładnie tak, Ellie, trzeba będzie zrobić. Czekajcie, tu zobaczymy sobie, czy coś jest ciekawego. A mamy notkę.
Okej.
Brama główna.
Ciekawe, kiedy to powstało.
Okej. Okej, no tak czy siak tego nie zapamiętam. Szykuje się poważna operacja, w związku z czym Izak chce, żebyśmy zebrali wszystkie zapasy, które znajdziemy w mieście. Przynieście benzynę w parkingu sądu i spod kopuły do bazy w Sewerynie.
Baza w Serewenie. To już coś.
Zapamiętajcie sobie tego Izaka. I tak będzie pewnie w większości notkach, jeśli ja dobrze kojarzę. No co, głupio go będzie nie zapamiętać, ale <laughs> tak mówię.
No i to jest generator.
Okej.
Ach.
Chyba wszystko zebrałem, nie? Tylko my teraz przerzucimy sobie. Yy, chyba źle zrobiłem, wiecie? Czekajcie, bo ja chyba miałem tędy przerzucić. Już teraz właśnie nie wiem, którą... Może dobrze zrobiłem? Dobra, zaraz zobaczymy. Tu otwieramy. Dobrze zrobiłem, okej. Możemy się wspiąć na górę i pozbierać wszystko. A tu widzę notka. Ozar, ozar, czekajcie. Okej. Tego nie czytam nigdy. Bo po co? Drogi Izaku, bardzo byłbym ci wdzięczny, bardzo byłbym ci wdzięczny, gdybyś jeszcze raz rozważył mój przydział. Przepraszam, że pyskowałem, zachowałem się nieprofesjonalnie. Chyba było to pisane w żeńskiej osobie, ale dobra. Myślę, że nie będzie problemu. Dobra, to jest tak. Tu wiecie co, zwiniemy to. Dobra. Jak się domyślacie, jest nam potrzebne tutaj.
Kurwa. Okej.
Tutaj!
Hej.
Wszystko gra? Co to za dźwięk?
Otworzyłam bramę. Teraz muszę ogarnąć te.
No, wierzymy w ciebie.
Dzięki.
Okej, moi drodzy, jestem z powrotem. No i musimy kolejną bramę otworzyć. Już znajdziek być, generalnie rzecz ujmując, nie powinno. Okej, tu coś mamy, niemniej jednak. Przejdę. <clears throat> Niemniej jednak. Guzik nie działa. No to to już wiemy. Szmata, świetnie. A tu nic. Dobra, bo ja chyba jeszcze jedno kojarzę, tu jest taka fajna ukryta miejscówka, czekajcie. Tak jest. Tu co prawda znajdźki nie ma, ale jeśli ja dobrze kojarzę... Sobie od razu otworzymy. Yy, gdzie jest drabina? To jest drabina. Jeżeli ja dobrze kojarzę, to tu powinny być śrubki oraz suplementy. No dobra, czy ja coś z tych suplementów wytworzę? To jest pytanie. Mam osiemdziesiąt pięć, kurczę, pieczone. Mhm. Żeby przetworzenie... No to nie, to ja tu podziękuję. Do szybkość trybu nasłuchiwania. Zwiększa maksymalny poziom zdrowia, mnie zdecydowanie interesuje. Dobra, na razie zostawimy. A ja za umiejętności zablokowałem, to ja podziękuję. Ja no, bo nawet już nie pamiętam. Co to za umiejętności Ellie dostanie. Dobra, bo tu żeśmy wyszli, ale najważniejszego żeśmy nie zrobili.
Uff. Nie ma prądu.
Okej.
Jak idzie?
Już wiem wszystko. Musimy wziąć to. Tak normalnie nie przejdziemy, bo lina będzie za krótka, dlatego przerzucimy tu, byle jak. Ważne, żeby przerzucić. Podnosimy i teraz powinno dać radę.
Uff.
I po włączeniu generatora możemy to kliknąć. Mam nadzieję, Eli, że sobie coś... O kurczę, kurczę, kurczę. Yy, co to za brama? Ej, ej, po, poproszę, bez takich. No i nie opisać. Czekajcie, zerknijmy sobie na tę notatkę. O w mordę, czekajcie, <laughs> czekajcie, bo teraz żebym ja wiedział. No pasjacy nie, list z dachu. Też nie. Mapa, no to nie, po co ja to włączam? O, kody dobra, dobra, już widzę, już widzę, przepraszam, jestem ślepy. Brama główna, aha, to jest brama główna, zero pięć dwanaście, okej. Nie wiem, szczerze mówiąc, co by się... Aha, bo chyba tu po prostu... Yy... Gdzie myśmy już znaleźli tą... Teraz nie pamiętam, gdzie myśmy to znaleźli, ale pewnie bez tego nie przejdziemy, więc możemy się wrócić po prostu po to. Jeszcze pewnie w tym momencie.
Brawo! Hej, chodź.
Może nawet i lepiej, nikt za nami nie przyjdzie przez tą bramę.
Czekaj, narobiliśmy sporo hałasu.
Więc może nawet i dobrze się stało.
Co teraz?
Znalazłam notatkę. Są na niej kody. I napisano tam, że W L F ma kryjówkę w bazie w Serewenie.
Serewena. Szukamy jej?
Może znajdziemy też W L F. Przesłuchamy ich i zobaczymy, co dalej.
Do dzieła.
Okej, ja już wiem, co przed nami.
O, w mordę, patrz. Hotel Serewena.
To pewnie tutaj.
Okej.
Musimy jakoś obejść tę yy, bramę jebać Fedry.
Jak kreatywnie.
No nie?
Przynajmniej jasny przekaz. Podejdźmy bliżej i rozejrzyjmy się.
Okej. No to rozglądam się na początek. Tu mam jaką... Zaraz to podejdę. Tu nic nie ma. Tu jest przejście, dla którym możemy skoczyć przez konia. W sensie możemy skoczyć wraz z koniem. Tu jest notka. O.
Okej, szykuje się dłuższa. Spis ludności w strefie kwarantanny w Seattle. Czerwiec, przyjętych dwadzieścia, nieprzyjętych. Okej, może wam, mam już tego nie będę czytał. Sierżancie Ward, w związku z tym, że wilki w dalszym ciągu zakłócają transport zaopatrzenia, do tego mnożą się incydenty z udziałem zarażonych i obszary, i obszary skażenia zarodnikami, w dalszym ciągu nie jesteśmy w stanie osiągnąć tygodniowych kwot dystrybucji pożywienia. Bramy miasta mają pozostać zamknięte dla przybyszów do odwołania w celu odciążenia magazynów żywności. Skupcie, yy, skupcie się na łapaniu i wydalaniu kryminalistów. Wszystkie przestępstwa w drugiej kategorii stanowią wskazanie do wydalenia. Kończy nam się czas, porucznik Torres.
Idioci. Zwracali wszystkich przeciwko sobie.
No dobra, na pewno to będzie akumulator, czyli na pewno to działać nie będzie. I z dwa. No to możemy sobie nawet zobaczyć teraz kod. Yy, kod do bramy. Yy, dwa, pięć, trzy, cztery, pięć. No ale oczywiście to działać nie będzie.
Znasz kod? Na kartce było ich kilka.
pięć. Możemy zrobić trzy.
Najpierw musimy włączyć zasilanie.
No właśnie, brak prądu. No to musimy odpalić akumulator. Myślę, że to buty. Mm.
Okej, no to jazda.
Cyk. No ale jak widzicie, aktualnie coś nie działa.
Ah, nie ma paliwa.
Cholera. I co teraz?
O, w mordę. Notatka.
Co?
Notatka mówiła, że benzyna jest na parkingu sądu i w kopule.
No dobra. Parking.
A która to notatka? Bo już teraz nie kojarzę.
Jaki mamy plan, żeby znaleźć to miejsce?
Przejedziemy się po okolicy, poszukamy.
Myślisz, że Tommy tu był?
No i do zakładu.
Czyli patrzcie, nie mamy akumulatora, musimy znaleźć dwie rzeczy. Czyli musimy poszukać w sądzie i kopule. W związku z tym możecie się spodziewać, że dostaniemy trochę otwartego terenu. Już nie będę tutaj trzymał tego tajemnicy. Bardzo charakterystyczny moment.
To gdzie jesteśmy?
Ok, i w ten sposób mogę wziąć mapę.
Chyba tutaj.
Takie coś się po raz pierwszy pojawiło
No dobra.
Uncharted, w grach Naughty Dog oczywiście, od gier Naughty Dog.
Uzupełnię to po drodze.
Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Że dostaliśmy mapę, a taki pierwszy teren pojawił się w Uncharted cztery Kres Złodzieja. Poważnie rozważam, czy nie nagrać. To jedna z moich, też jedna z moich ulubionych gier. Wiem, że już swoje lata ma, ale to...
Cholera, co się tu stało?
Pewnie wojsko zbombardowało to miejsce na amen.
Dobra.
Dlaczego mieliby to robić?
Cóż, niszczyli czasem dzielnice, które, które przejęli zarażeni albo rebelianci.
Chyba lekka przesada.
No myśmy mieli... Ellie ma doświadczenie w takich dzielnicach z pierwszej części, co?
Zazwyczaj działało.
Chociażby.
Na zarażonych czy rebeliantów?
Na tych i na tych.
Kur...
Zaufaj mi. Masz szczęście, że nie wychowałaś się w strefie.
Zaczynam też tak myśleć.
Ale jak wy już się namyślicie, to my sobie stąd zajdziemy. Mamy bank, czekajcie, wam może... O, Ellie robi notatkę, więc ja wam może pokażę. Raczej większość tych punktów jest bardzo charakterystycznych, jeśli chodzi o znajdźki. I tu mamy Ellie, jak dotrzemy do takiego charakterystycznego punktu, to Ellie nam rysuje znak zapytania. I jeśli ja się nie mylę, dopiero jak wszystko w nim zrobimy i wszystko zaliczymy, to Ellie go odhaczy. Dopiero jak wszystkie znajdźki stąd zbierzemy.
To znaczy, możemy zginąć pod gruzami, ale fajnie.
Jeśli ja się nie mylę oczywiście.
Spokojnie. Pewnie stoi tu od lat. Nie zawali się akurat dziś. Chyba.
Nie podoba mi się to.
No Ellie, jakbyś znała na temat...
Kurwa. Chcemy stąd spadać.
Ty decyduj.
Czekajcie, przede wszystkim, jak już wiem, no to nie mogę tak pierdykać. Już wystarczy, że Dina to robi. Okej, to mam pewien pomysł. Po pierwsze, zacznijmy od tego klikacza. Bo on idzie tak w lewo i to mi się podoba. To niech w tej chwili pójdzie stąd biegaczka, dobra. Okej. To jest kolejny biegacz. Kurde, i to chodzi. To musi być szybka akcja, moi drodzy. Zauważy mnie, wiem. Nie zauważyła mnie, nie wiem jakim cudem, ale dobra. Ja się tylko będę z tego cieszył. Nie, nie, tu nie mogę. Świetnie. Dobra, klikacz mnie nie powinien. Może jednak ewakuacja, ewakuacja. Mógłby mnie wysłuchać.
Dobra. No i jeden klikacz został, to nawet jak nas wykryje, to tam palicho. Poradzimy sobie. Jednak pozwolę sobie się ewakuować z jego zasięgu. To powinny być wszyscy. Dobra. Za trzecim razem, ale musiałem to ogarnąć. Nie chciałem z nimi walczyć. To jeszcze ten etap, gdzie nie chcę tak walczyć, bo wolę się skradać. To wszyscy, prawda? Coś nie gotują.
No dobra.
Tak jest.
To wszyscy. O co
Nie wiem, czy ja wam to wytnę. Zobaczymy.
Nie wyglądają na żołnierzy.
Nigdy za, za, zawsze się najbardziej zastanawiam, jak takie krótkie
Tak.
Co robimy?
momenty, wiecie, że ile tam z, z półtora minutki, dwie.
Gdzie jesteśmy?
Myślisz, że to bank?
Wygląda jak bank.
Chyba nawet miał napis bank.
Francja elegancja.
Zawsze się zastanawiam, czy takie rzeczy wycina, czy jednak czasem też warto pokazać zgony, że też wiecie, że nie wszystko mi idzie. Dobra, bo ja tu mam pełne, a nie mam ani apteczki. Apteczka musi być obowiązkowo. Dobra. Coś jeszcze? Chodzi na to, że nie. Okej. Skarbiec sześćdziesiąt dwadzieścia trzy zero sześć, zmiana warty.
Ci w kamizelkach chcieli chyba napaść na bank.
Okej, a zatem mamy kod. Jeszcze wam pokażę plan napadu na bank. sześćdziesiąt dwadzieścia trzy zero sześć.
No dobra.
No, goście planowali napad. Coś się nie do końca udało. Czekajcie, może za bardzo. zero sześć.
Po sprawie.
Tak jest. No, otwieramy skarbiec, więc tu coś może być ciekawe rzeczy. Mianowicie shotgun, moi drodzy, dlatego się chciałem tu w pierwszej kolejności udać.
Dzięki, stary.
Strzelba pompka, tak dokładnie się nazywa. W, yy, w ogóle miał mnie tu nie być. Yy, przekonywał, że policja będzie zbyt najęta ściganiem tych zarażonych, że to będzie łatwa akcja, więc oczywiste, że musiały się pojawić te chore świry i
Zobacz, ile forsy. Torba jest pełna.
Rany.
wszystko diabli wzięli.
Gdyby świat działał jak dawniej, byłybyśmy bogaci.
Odciągnąłem jednego od Kyla, a prawie... Yy, a prawie odgryzł mi rękę, a potem mi, moi kumple mnie tu zamknęli. Gliny pewnie zaraz tu będą, moi przyjaciele pójdą siedzieć ze mną, niech napiszę, niech napiszą w gazetach i powiedzą wszystkim w telewizji, że to Kai, Peters, Leon, Travis i, Re i Grant są tchórzami.
Próbowali obrobić bank w dniu zero.
Pewnie myśleli, że to dobry pomysł.
No i chyba wyszli na tchórzy, możemy powiedzieć, co? <clears throat> Jezus, faktycznie te force, no się im się tu przyda w tym świecie, co? Chyba. Na pewno coś tu będzie, jestem tego przekonany. Muszę tylko poszukać, kurczę, dobrze. Bo na pewno jestem absolutnie pewien, że tu coś mam znaleźć. Nie, może jeszcze patrzę? Tu? Nie. Znaczy, że to nie musi być tak, że muszę się popatrzeć na to, kurczę, tylko starczy, że ty. O. O, właśnie. Moi drodzy, mogę to jakoś obracać?
Spoko.
O, Sic Parvis Magna. Nie wiem, czy tu można. Wielkość od skromnych początków. To jest takie nawiązanie do Uncharted. Jeśli znacie Uncharted, to to dla was żadna nowość. Boże, jak czym się wystraszył. Ja dostałem trofeum, taki piękny, tak skromny. Nie pamiętam, czy tu więcej, ale na pewno, myśl, znając twórców, to na pewno jakieś jeszcze nawiązanie się do jakichś gier od Naughty Dog pojawi. Uncharted cztery takie skarby były codziennością. Wydaje mi się, że wszystko. Wstęp kontrolny. Dwie minuty temu. Raz, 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 bo nie wiem, kiedy ten klikacz, tu, biegacz tu przyjdzie. Przecież jeśli został jeden, no to trochę... Jezus, Dina. Jeśli został jeden, to marny jego los. A na to wszystko wskazuje. Ta. No, dobrze było załatwić po cichu, nie? Dobra.
Wszyscy, nie?
To chyba już wszystko.
Zgadzam się.
Ja też. Odhaczone. No wydaje mi się, że to wszystko zdobyliśmy. Zastanawiam się, czy tam może w tych szafkach nie była ukończona lokacja. Nie było coś pochowane jeszcze, jakaś notatka czy coś, ale wydaje mi się, że wszystko. No właśnie nie pamiętam, czy to odhacza po prostu jak zaliczymy lokację, czy jak dopiero wszystko zdobędziemy.
Żyłem w starym świecie. Co kupiłabym za tę forsę? Wiesz, teraz też możesz mieć farmę.
To, a co ty byś kupiła?
Prom kosmiczny?
Mm, racja. Masz fazę na astronautów.
Ej, to fajniejsze niż farma.
Ale farma jest bardziej praktyczna.
Okej, Ellie się farma zbytnio nie podoba.
Cóż, mamy z tego strzelbę, więc nie było źle.
Colin, po raz kolejny słyszałem, że nigdy nie został przeszukany.
Dobra, szukajmy benzyny. Chyba nic więcej tu nie ma.
Gdyby te plotki okazały się prawdziwe, moglibyśmy znaleźć masę zaopatrzenia jeszcze przed epidemią. Powinniśmy to sprawdzić. Jeśli znajdziemy tam odpowiednio dużo broni, gdzie mogli ją opchnąć w zamian za bezpieczny transport z tej dziury. Znam odpowiednich ludzi. Proszę cię, stary, nie mam jaj, żeby pójść tam bez ciebie. Aaron! Też marnie skończył. Dobra, i czekajcie, żebym ja się teraz jeszcze do jednej lokacji chcę, chcę się udać i zakończymy sobie. A już większą eksploracją tego miejsca zajmiemy się w następnym odcinku. Czekajcie, mianowicie w lewo bym chciał. Czyli tędy. Coś będzie? Jakieś ciekawości? Aha. Zobaczmy. Nic. Okej. Tylko czy ja tędy przejdę? W sumie, czy ja muszę tędy od razu... Po prostu, kurde, trochę naokoło, nie? Nie robić wygibasy. Przez kraty. O, tutaj właśnie chciałem się udać. Tu? Czekajcie, to już zejdę tu. Nic nie ma. To już zejdę tu, bo tu na pewno coś będzie.
Rety, spójrz na ten czołg.
Dobra, niech ja tylko... O, tu jest notka, dobra. <clears throat> Izak. Roger, chciałem por porozmawiać o naszym wczorajszym sporze. Rozumiem twoje wątpliwości. Posłuchaliśmy argumentów. Znacząco przedliśmy się prze przez szeregi Fedry. Wielu ich żołnierzy dołączyło do nas, a to, że wiemy o planie ucieczki Torresa i jego zbirów tunelowi, stawia nas w wyjątkowo bardzo korzystnej sytuacji. Ilu naszych ludzi zginie, jeśli pozwolimy im się przegrupować? Musimy przemyśleć przede wszystkim osoby. Wiesz to lepiej niż ktokolwiek. Cieszę się, że zadajesz te pytania. To właśnie z takimi rozterkami przywódcy mierzą się z każdego dnia. Jestem dumny z tego, że dojrzały jesteś z tego, jakim zostajesz żołnierzem i jakim kiedyś będziesz przywódcą.
Trochę smutne.
Izak. No, tym bardziej, że zginął. Tu czołg. Zobaczmy, czy coś jeszcze na górze będzie.
Może możemy wsiąść?
Nigdy nie widziałam takiego w użyciu.
O, rety. Chyba mieli kiepski dzień.
A tu widzę na pewno amunicję.
Co tam masz?
Spalone szkielety.
Uff, nie chciałabym tak umrzeć.
Trochę jak ci astronauci.
O czym ty mówisz?
O jednej z pierwszych misji na Księżyc. Wybuchł pożar i astronauci spłonęli w kapsule.
Cóż, przynajmniej umarli za coś ważnego.
Właśnie. Ci tutaj to dupki zabite przez innych dupków.
Dobra, moi drodzy, ale ja w tym momencie... Ej, jak to trzy minuty? Nie ma tu punktu kontrolnego. O, szlak by to jasny trafił. Gdzie ja tu punkt kontrolny załapię teraz? No nic, to sobie to powtórzę. Dobra, nieważne. Trzymajcie się, moi drodzy. Do następnego odcinka. Cześć!